Zmywarka BOSCH SMV45GX02E. Mycie naczyń jeszcze nigdy nie było tak szybkie, wygodne i ciche. Zmywarka BOSCH SMV45GX02E to idealna propozycja dla wszystkich, którzy cenią sobie swój czas i wydajność pracy. Wnętrze zmywarki objęte jest 10-letnią gwarancją. Bezpieczeństwo przed zalaniem mieszkania zapewnia 100% dożywotnia ochrona AquaStop. Wyjęte ze zmywarki po umyciu plastikowe naczynia często pozostają mokre. Właśnie dlatego zmywarki marki Bosch oferują funkcję Suszenie Extra. Podnosi ona temperaturę końcowego płukania i wydłuża czas suszenia. Dzięki temu nawet plastikowe naczynia, takie jak butelki dla niemowląt czy talerzyki i sztućce piknikowe, będą idealnie czyste i całkowicie suche. Nie lubisz, kiedy praca sprzętu zakłóca spokój Twojego domu? Zmywarka BOSCH SMV45GX02E dzięki technologii SilencePlus zaoszczędzi Ci hałasu, gdyż zmywanie odbywa się przy zaledwie 46 decybelach. Aktywność zmywarki sygnalizuje InfoLight, czyli czerwona wiązka światła emitowana na podłogę podczas pracy urządzenia. Po zakończeniu programu światło automatycznie gaśnie. Dzięki temu nie trzeba uchylać drzwi urządzenia, aby sprawdzić, czy zmywarka zakończyła pracę. Zmywarka BOSCH SMV45GX02E to propozycja w sam raz dla Ciebie.